Dzień dobry, jestem Szadow trzydzieści dwa, a to Assassin's Creed i yy, niestety mm, mam taki problem, gdyż za, y, zacząłem grać i nie nagrywać i niedawno zorientowałem się, że yy, nie nagrywałem, a niestety nie mogę się wczytać, bo musiał od nowa grę przechodzić, więc pokażę wam od tego momentu.
Zabić go, zabić asasyna!
Już prawie dotarliśmy do e, Akki, więc dużo nie straciliście. Mam nadzieję, że wyba- wybaczycie mi ten mały błąd.
Krótki miecz dobrze sprawdza się przy odpieraniu ataku kilku przeciwników.
Zapłacisz za to głową! Nie ucieknie tak koniec twego życia! To miejsce twej śmierci, poga...
To jest moje najbardziej nieulubione miasto w tej grze. Nie lubię go jakoś.
Upuszczę ci w końcu się zmęczy!
Oj.
Nie jesteś mnie... Nigdy nie uciekniesz! Czy on próbuje z nami walczyć? Nie uciekniesz mi! Wkrótce będziesz martwy! Myślisz, że mnie zgubisz?
No chodźcie.
Doganiam cię!
Tak, w poprzednim odcinku nauczyliśmy się kontry.
To wcale nie będzie trudne. Nie masz szans, jeszcze nie wygrałem.
Ten człowiek to morderca. Go, zanim znów kogoś zabije.
Zapłacisz za to, poganinie! Nie! Nigdy nie uciekniesz! To miejsce twej śmierci, poganinie!
La. I tak. Tutaj powinien być gościu, ale go nie ma. Um, no dobra, spróbujemy się dostać tu inaczej.
Proszę, przestań.
Jeszcze nigdy nie wchodziłem tutaj takim innym sposobem do tego miasta.
Nie próbuj uciekać, starcze. Nie masz dokąd.
Więc...
Nie rób mi krzywdy, błagam. Nie próbuj uciekać, starcze. Nie masz dokąd.
O. Tada! Dostaliśmy się.
Co ten człowiek robi?
Oj.
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Spadłem. No cóż, wchodzimy tutaj i tam mamy jakiś punkt obserwacyjny. I... Widzimy tutaj łucznika, już tutaj na dachach pojawili się łucznicy, którzy niestety będą nam bardzo uprzykrzać życie. Oj, coś mi muli. No. Yy... Niestety, yy, niestety nie mamy jeszcze noży do rzucania, więc nie będziemy mieli jak się... jak ich pokonywać na odległość. No. Proszę, to jest Akka. I... o.
Potrzebuję pieniędzy, panie! Jestem biedna, chora i głodna.
I mamy misję z podsłuchiwaniem.
Słyszałeś o Alainie?
Łucznik, który pilnował północnego skrzydła?
Brat tego nieszczęśnika dostał strzałą w gardło. Wątpię, czy przeżyje do rana.
Jak może pracować, mając tego świadomość?
Często odwiedza brata, więc zastępuję go, gdy tylko mogę.
Teraz cię tam nie ma.
Nie, sam mam ważne sprawy rodzinne.
Miejmy nadzieję, że doktor nie dowie się o tej dezercji.
Nie dowie się, jeśli nie puścisz pary z gęby.
Nie martw się, twoja tajemnica jest bezpieczna.
No nie powiedziałbym, że jest bezpieczna. Dobra, po drodze mamy następny punkt widokowy.
Nie, nie rozumiecie.
Silni, bądźcie wytrwali, nie poddawajcie się! Bez naszego wsparcia Ryszard i jego ludzie nie mogą uwolnić Ziemi Świętej.
Nic tu po tobie! Odejdź natychmiast!
Musimy uczynić wszystko, co w naszej mocy, aby ich
Tutaj niestety będą marudzić, jeśli chodzi o...
Nie ma wstępu! Precz!
Odejdź, wieśniaku, zanim cię zmuszę! Nie słyszę twój oddech!
Aj mnie.
Tam, szybko! Nie pozwólcie mu uciec! Doganiam cię!
Niech mi ktoś pomoże!
Nie powinni walczyć. Sądzisz, że uratujesz skórę chowając natychmiast? Szczur?
I hopsa, hopsa, hops.
Widzę go! Tam jest! Nie masz szans, poddaj się!
Kurde, wejść nie mogę.
Myślisz, że mnie zgubisz? Słyszę twój oddech! To on! Tam, brać go!
Nie, tu wcale nie ma.
Znalazłem go! Tu jest! Doganiam cię!
Nie traf. Nie! Nie no.
Nie masz szans, poddaj się! Nie będziesz ukrywać się wiecznie!
Wkurzyłeś mnie.
Nie uciekniesz mi!
Chodź tu. Au. Zbyt brutalne, nie pokazujemy.
Ratunku, błagam, pomocy!
No. Wreszcie spokój. Wkurzał mnie już on. Dobra, wchodzimy na górę. Synchronizujemy się. I skaczemy. Niestety nie odblokowały nam się żadne zadania.
Chyba się dokądś śpieszy.
Puszczaj, nic nie zrobiłam!
Giń, złodzieju!
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Czemu to robisz?
O, i trafiłem do sianka. Ale chciałem trafić tutaj.
Po co ktoś miałby to robić?
I mamy punkt widokowy. Zaraz i tak wskoczymy z powrotem do tego sianka. Nie! Au.
Spójrz tylko, co on robi.
Ja się wspinam. Nie marudź. I synchronizacja.
No cześć. Szkoda, że nie możemy na nich skakać. Jeszcze w tej części, w następnej części będzie można. O, mamy zadanie z ukradzeniem listu. To jest tutaj w środku gdzieś. Eee, cześć. Chyba się nie zorientował, że jestem na dachu.
Nie masz tu nic do roboty. Odejdź!
Pura! Hmm. O, mamy flagę szpitalników. O, i jest wejście do...
Śmiesz kraść w mojej obecności.
Co znowu?
Ups.
Zapłacisz za to życiem!
Parę miedziaków, to wszystko, o to proszę.
Hmm.
Wredny złodzieju! Odrąbię ci ręce!
Czy nikt mi nie pomoże?
Złodziej! To cię nauczy nie kraść!
Boli!
Co? Kto to zrobił? Powiedz!
Flaga.
No, co tam masz?
Nico. Człowiek nie miał żadnych pieniędzy, tylko jakąś tubę. W środku był tylko jakiś papier z tymi bazgrołami.
To nie bazgroły, tylko pismo, litery.
Po co kto wsadza pismo do tuby? Mi to wygląda na marnowanie tuby.
To na pewno ważne. Daj, rzucę na to okiem.
Tak jak pomogłeś ostatnio. Nie dam ci tego ukraść.
Aleś ty mądry. Dobra, radź se sam.
Aha.
Ten głupiec chyba postradał zmysły. Czego chcesz u diabła?
Parę miedziaków, to wszystko, o to proszę.
Czy naprawdę ma powód, żeby tak...
Dobra, jesteśmy już blisko.
Pomocy, niech mi ktoś pomoże!
A, o, już możemy zlecenia zabójstwa, więc do biura.
Zrobi sobie krzywdę, a ja mu wtedy nie pomogę.
Odejdź stąd! Złodziej! To cię nauczy nie kraść!
O.
Dzisiaj w sobie w szkole grałem w Asasyna na komórkę. Ale wersję testową niestety. Au.
A! A co on sobie myśli?
W, w tą część z Altairem.
Dziwne.
Polecam, fajna jest. O, i mamy wejście. Oczywiście bardziej wolę wersję pecetowe.
Ach, Altair. Pewien ptaszek powiedział mi, że mnie odwiedzisz.
Al-Mualim zlecił egzekucję Garniera de Naplouse.
Wielkiego mistrza zakonu szpitalników?
Owszem, dowiedziałem się też kiedy i jak uderzyć.
Zatem podziel się wiedzą.
Mieszka i pracuje w zakonnym szpitalu na północny zachód stąd. Chodzą słuchy o okropnościach, jakie mają miejsce w szpitalnych murach. Wygląda na to, że nasz doktor lubi eksperymentować na niewinnych mieszczanach. Większość porwano i sprowadzono z Jerozolimy.
Sprytnie. Wykradając ludzi z innego miasta, nie wzbudza podejrzeń na miejscu. Ale wracając do rzeczy, jaki masz plan?
Garnier przeważnie przesiaduje w swych komnatach w szpitalu, choć od czasu do czasu wychodzi zbadać pacjentów. Uderzę, gdy wyjdzie na obchód.
Widzę, że to przemyślałeś. Możesz odejść.
No, bierzemy piórko.
Pozbądź się tej skazy z Akki, Altairze. Może w ten sposób usuniesz też swoją. Możesz tu odpocząć, dopóki nie będziesz gotów do misji.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
No i pójdziemy sobie zabić Garniera. Nasz cel jest tam. No cóż, ruszamy do niego.
Czy nikt mi nie pomoże?
Czy naprawdę tak powód, żeby...
Czemu się tak bezsensownie zachowujesz?
Eee, ups.
Dziwne.
Boli!
No. Skaczemy sobie.
Nie powinien zachowywać się jak dziecko.
Hej, czy nikt mi nie pomoże?
Dlaczego nie? No już prawie dotarliśmy.
Czy robi to z jakiegoś powodu?
Ojej!
Nie masz jeszcze dość narzekania? Tylko to potrafisz?
A co on sobie myśli? Nie zrobiłem nic złego, czemu mi to robisz?
Precz! Teraz zginiesz!
Co ty zrobiłeś? Czy to już ostatni? Mam taką nadzieję, ale lepiej nie kusić losu. Wracam do domu i możesz być pewien, że szybko go nie opuszczę.
No dobra, gdzie jesteś?
Oddałeś mi wielką przysługę, młodzieńcze. Nie zapomnę ci tego. To zły znak.
Co? Kto to zrobił? Powiedz!
Wtopimy się w tłum dzięki temu. I przedostaniemy się tutaj do środka.
Co? Kto to zrobił? Powiedz!
I tutaj będzie nasz cel zabójstwa.
Nie! Pomocy! Pomocy! Proszę! Musisz mi pomóc! Nadchodzi!
Dość, dziecko. Kazałem ci odzyskać pacjenta, nie zabić go. Spokojnie. Wszystko będzie dobrze.
Nie!
Daj rękę.
Nie! Nie dotykaj mnie! Nigdy więcej!
Odrzuć ten strach, jeśli mam ci pomóc.
Pomóc? Tak jak pomogłeś innym? Zabrałeś ich duszę. Widziałem to. Ale nie moją. Nie! Mojej nie zabierzesz! O!
Weź się w garść. Sądzisz, że sprawia mi to przyjemność? Myślisz, że specjalnie zadaję ci ból? Nie pozostawiasz mi wyboru.
Każdemu przychylnemu słowu towarzyszy uderzenie. To kłamstwa i podstępy. Nie zadowoli się niczym, póki wszyscy mu nie ulegną.
Nie powinieneś był tego robić. Odstaw go do jego pokoju. Wrócę, gdy zadbam o innych.
Nie zdołacie mnie tu zatrzymać. Znowu ucieknę.
Nie, nie uciekniesz. Łamcie mu nogi. Obie.
Tak mi przykro, dziecko. Nie macie nic lepszego do roboty?
Yy, tak, przez chwilę mnie nie było. I... Okej, idziemy tutaj.
Mówią, że możesz już chodzić.
Lecz śmieszniaku. Potrzebujesz czegoś?
Rozumiem, że...
I załatwione.
Poczuć swe brzemię.
A, teraz odpocznę, tak? Wzywa mnie bezkresny sen. Lecz zanim zamknę oczy, muszę wiedzieć jedno. Co stanie się z mymi dziećmi?
Masz na myśli ludzi, których poddałeś swoim okrutnym eksperymentom? Wypuszczę ich, by mogli wrócić do swych domów.
Domów? Jakich domów? Rynsztoków? Zamtuzów? Więzień, z których ich wyciągnęliśmy?
Porwałeś tych ludzi wbrew ich woli.
Tak, wbrew tym strzępkom woli, jakie im pozostały. Naprawdę jesteś tak naiwny? Czy zaspokajasz każdą dziecięcą zachciankę? Co zrobisz, gdy dziecko powie, ale chce się bawić ogniem, ojcze? Pozwolisz mu? A, wtedy byłbyś odpowiedzialny za jego rany.
To nie dzieci, lecz mężczyźni i kobiety w sile wieku.
Być może ciałem, lecz nie umysłem. Te właśnie uszkodzenia próbowałem naprawić. Przyznaję, że brak artefaktu, który nam ukradłeś, przyhamował postępy prac. Są jednak zioła, mikstury i ekstrakty. Moi strażnicy są tego dowodem. Byli szaleni, nim znalazłem ich i uwolniłem z okowów ich własnych umysłów. A po mojej śmierci znowu staną się szaleńcami.
Naprawdę uważasz, że im pomagałeś?
Nie uważam tak. Ja to wiem.
I nie żyje.
Co wy robicie? Ruszać się! Nie pozwólcie mu uciec! Myślisz, że zdołasz mnie przegonić? Go zabić asasyna!
Na takie traktowanie!
Stoicie mi na drodze!
No, spadamy stąd. Doktorek nie żyje. Możemy wracać do mistrza i odzyskać kolejny stopień.
Ciekawe, czy ktoś go ściga.
Ha! Jesteśmy schowani w ogródku, w którym jak się przyjrzymy, to tam nic nie ma, tylko deski. Przynajmniej te deski dali, a nie dali pustych tekstur. No, idziemy tu, tu, tu. I jesteśmy w biurze.
Jakieś wieści, Altairze?
Garnier nie żyje.
W takim razie powinieneś wrócić do Masjafu z wieściami o twym sukcesie.
Jest coś jeszcze.
Mów zatem, czy może chcesz, bym czytał w twoich myślach?
Jak sądzisz, czego chciał od tych ludzi? Po co ich przetrzymywał i poddawał takim eksperymentom?
Nie pytać jest twym zadaniem, lecz działać, Altairze. Nie ma znaczenia, co zrobił, ani dlaczego. Ważne, że nie żyje.
Jednak Garnier wydawał się wierzyć, że pomaga tym ludziom.
Czy to właśnie widziałeś?
Nie. Widziałem miejsce, gdzie zamiast leczyć, zadawano ból.
Dlaczego więc o tym rozmawiamy?
Ja nie wiem. Zapomnij, że o tym mówiłem.
Już to zrobiłem.
Przewijanie pamięci do późniejszego wydarzenia.
No. Tak to wygląda. Nie, nie mogę stąd iść. Jej. I tak, przewijamy do Masjafu.
Wejście po drabinie jest akceptowaną przez otoczenie formą dostania się na dach. Wspinanie się po ścianach nie.
Tada. Wspinanie po ścianach jest uznawane za głupotę.
Masz dla mnie jakieś wieści, Altairze?
Garnier de Naplouse nie żyje.
Doskonale. Naprawdę nie mogło być lepiej.
A jednak...
O co chodzi?
Ten lekarz upierał się, że jego praca była szlachetna. I przypominam sobie, że ci, którzy mieli być jego jeńcami, zdawali się okazywać mu wdzięczność. Nie wszyscy, ale dość wielu, bym zaczął się zastanawiać, jak udało mu się zmienić wrogów w przyjaciół.
Przywódcy znają sposoby, by zyskać posłuszeństwo. To czyni z nich przywódców. Kiedy słowa zawodzą, uciekają się do pieniędzy. Kiedy i to nie wystarcza, mają w zanadrzu bardziej nikczemne środki, łapówki, groźby i inne oszustwa. Istnieją rośliny, Altairze, zioła z dalekich krain, pod wpływem których człowiek może odejść od zmysłów. Rozkosze, które dają, są tak wielkie, że łatwo stać się nawet ich niewolnikiem.
Sądzisz więc, że tych ludzi nakarmiono jakimś środkiem? Otruto?
Tak, jeśli naprawdę było tak, jak mówisz.
Zioła to dziwna metoda sprawowania kontroli.
Nasi wrogowie oskarżali mnie o to samo.
Obietnica raju.
Myślą, że to ogród pełen kobiet i cielesnych uciech, że was odurzam jak Garnier swoich ludzi i kuszę jego obietnicą.
Nie wiedzą, jaka jest prawda.
I tak musi zostać.
Ale gdyby znali prawdę, że pragniemy tylko pokoju.
Wówczas nie budzilibyśmy strachu i nie mielibyśmy nad nimi władzy. Idź, czas byś wrócił do pracy. Zwracam ci kolejny stopień i kolejny element wyposażenia. Porozmawiamy ponownie, gdy padnie kolejna ofiara.
Hurra, dostaniemy coś. Ja wiem, czym oni ich karmią. To są grzybki halucynki. Hurra! Otrzymaliśmy noże do rzucania i pchnięcie i... O, nie ma go.
Machani, nie odsłania i prędko poślę was do grobu.
Nie ma tu tego gościa! Nie będzie chciał nas uczyć. Hurra!
Czym tak ucieka?
No. Biegniemy. Nie, ja muszę to zrobić, nie? Leciał! Nie, no nie wytrzymał, gdybym tego nie zrobił. Zawsze muszę to zrobić. On tak stoi tak, żeby go specjalnie rzucić. On tak kusi, żeby go rzucić.
Po co on się tak śpieszy?
Co go zmusiło do takiego biegu?
Dokąd tak pędzi?
No. Następnym naszym celem jest Jerozolima. I tam będziemy wykonywać następne zadania.
W Jerozolimie chyba zakończymy ko- e, już sekwencję i wrócimy do normalnego świata, do Desmonda. No. Za chwilę skończę odcinek. Do Jerozolimy wybierzemy się w następnym. I co jeszcze? Yy... No, sk- skoro w tym odcinku tak jakoś wyszło, że trochę później trochę taka przerwa była, taka, że drogi nie nagrałem, to tutaj skończę odcinek zaraz i, i nas, e, następny zacznę, jak już będę niedaleko Jerozolimy. No, to dziękuję za oglądanie.
Jeśli zostajesz wykryty, zabicie kilku ścigających może ułatwić ci ucieczkę.
Zapraszam do następnych odcinków, ko- do komentowania, subskrybowania mojego kanału i lajkowania filmów. No, to cześć.